Siemaneczko wszystkim, z tej strony Trevor, witam was serdecznie razem z bratem i kolegą Marcinem, którego jeszcze z nami nie ma. Jedziemy nad Solinę, tak, nad Solinę, wreszcie jedziemy nad Solinę. Ten wyjazd był planowany już pół roku, ale dzisiaj właśnie jest on realizowany. Eee, dzisiaj prawdopodobnie zrobimy około pięćset kilometrów, zobaczymy kawałek Polski. Pogoda ma dopisywać, więc jestem dobrej myśli. Eee, chcę wam jeszcze powiedzieć taki z grubsza plan, czyli teraz jedziemy do Łodzi, spotkać się na Rzgowskiej na Orlenie e, z Marcinem, później stamtąd Piotrków, e, Kielce i centralnie już na Solinę. Drogi niestety nie będę nagrywał, bo nie posiadam tylu kart i baterii, żeby, e, no, żeby to wszystko pomieścić, te nagrania, a i tak bez sensu jest nagrać samą drogę, lepiej nagrać to, co się dzieje tam i coś ciekawego do pokazania. A, i jeszcze jedno. Napisał do mnie Michał, który mieszka w Lutowiskach. Czy tak się to poprawnie odmienia ta miejscowość, nie wiem, ale e, fajnie z jego strony, bo planuje się spotkać z nami, też jeździ X J dziewięćset, więc e, mam nadzieję, że również oprócz ciekawych miejsc poznam fajną osobę. Oprowadzi nas po okolicach, po okolicy, przepraszam, e, i był coś tam wspominał o jakimś lotnisku szybowców, więc jest co oglądać, piękne drogi, piękne miejsca. Ja na razie się z wami żegnam, zobaczymy się już w okolicach Soliny, bo nie będę tej drogi nagrywał, tak jak mówiłem. I z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia w rogu Polski za pięćset kilometrów. Siema.
I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose.
Witam się z wami ponownie po siedmiu i pół godzinach jazdy. Dla was to była dosłownie chwila, a my w tym czasie zrobiliśmy prawie czterysta kilometrów. Mieliśmy dwa postoje. Jak na razie bez żadnych, żadnych przeszkód. Pogoda cały czas ładna, piękna. Nie jest, nie jest gorąco, jest fajnie. My e, jesteśmy pięćdziesiąt kilometrów przed miejscowością Lesko, gdzie mamy nocleg. E, muszę wam powiedzieć, że bardzo ładne tereny. Już mieliśmy możliwość przejechania się kilkoma ładnymi drogami, pokonania kilka faj-, kilku fajnych zakrętów. E, ale e, jest malutki problem, bo zaczyna mnie boleć ręka. <laughs> Ja jeszcze nie dojechałem do Soliny, nie pojechałem, po, nie pojeździłem po winklach, a już mi zaczyna boleć <laughs> ręka. Mam nadzieję, że to tylko dzisiaj jakiś przejściowy problem i jutro z samego rana będziemy, będę, będę już w stu procentach sprawny i z pełną gracją i prędkością będę mógł pokonywać te bieszczadzkie winkle.
Dobra, moi drodzy, ja na razie, że tak powiem, zamilknę e, i jeżeli bateria starczy, chyba starczy, to postaram się też nagrać sam dojazd do noclegu w Lesku, czy w Lesku, w Lesku, w Lesku. E, i, i jak wygląda pokoik i ogólnie takie wam pokażę całe to otoczenie, które tam będzie. Piękny widok. No i tak wygląda cały nasz pokoik. Bardzo malutki. Trochę burdel, ale nie ma gdzie się tego wszystkiego pomieścić. Bardzo ładny jest widok zza okna. Rzeka obok. Takie no, skromne warunki. Ciekawe jest to na ścianach, niby jakieś korzenie. I z dachu, z sufitu też wychodzą dwa kable. Pewnie kiedyś będzie tu jakiś żyrandol albo lampa. Tutaj sobie trzymamy kaski, rzeczy. Zaraz się ubieramy i jedziemy na małą i dużą pętlę bieszczadzką. Piękna pogoda, w sam raz na dwie pętle. O, tu też zdechły ptak.
No to jest ten pewnie, no.
Przebierasz się? Nie wiem, nie, no to tam się śmieję.
Wytarłem, wytarłem wam motocykle.
Tak? To dzięki, bo właśnie nie pomyślałem o tym, że będzie. Tomasz już Hondę odpalił, idziemy za nim.
Co?
Śmieję się. Motocykle troszkę rosą zaszły. Właśnie wyjeżdżamy z noclegu, jest to bardzo klimatyczne miejsce, pełno drewna, takich drewnianych ozdób. I powiem, że nie jest złe miejsce. Zapięty, zapięty! Teoretyczny plan na dzisiaj to około sześciu godzin jazdy. Mam nadzieję, że wszystkie te najciekawsze miejsca uda się nagrać na kamerze, ale dysponuję tylko dwiema kartami pamięci i na pewno nie starczy na całą drogę, chociaż na tą dużą pętlę powinno starczyć, bo z dwie baterie na to pójdą. O pamięć się nie martwię, bo tam dużo się mieści, ale najgorzej to właśnie z tymi bateriami, bo to jest tragedia. Motocykl jest cały w rosie.
Już nie miałem miejsca, żeby zmieścić pokrowiec, no ale słoneczko świeci, to zaraz mi go osuszy.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
No i dobrze, moi drodzy, wyjeżdżamy. Jest godzina szósta zero sześć, pobudkę mieliśmy o piątej i prujemy prosto do domu. Mapa mówi, że czterysta trzydzieści jeden kilometrów, sześć godzin. Będziemy jechali trochę inną drogą niż jechaliśmy w pierwszą stronę. Ale mi parują okulary. To jest ból osób jeżdżących w okularach. Masz pinlocka, to szyba ci nie paruje, ale robi to, robią to okulary. Chciałem podsumować ten wyjazd w, w kilku zdaniach. Pierwsze co, to e, okolice. Bardzo piękne. E, drogi są naprawdę rewelacyjne. E, zarówno wielka pętla, jak i mała pętla. E, no, można nacieszyć oczy oraz e, duszę e, szybkim pokonywaniem zakrętów. E, tama w Solinie, powiem szczerze, e, robi wrażenie z dołu, e, ale jeżeli chodzi o, o e, jak już się weszło na nią, no to takiego wrażenia nie robi. Z dołu jak najbardziej, jak się pod nią podjeżdża, to wszystko fajnie, pięknie, ale jak się wejdzie, to już tak, tak nie ma. E, tutaj wielkie dzięki e, dla Michała i dla Asi za to, że pokazali nam e, kilka ciekawych miejscówek. Gdyby nie oni, przejechalibyśmy obok tego i pojechali prosto do domu. E, jeszcze raz wielkie dzięki, pozdrawiam Was serdecznie. Mm, bardzo fajne było e, to lotnisko szybowców, akurat wtedy latali na paralotniach. No i bardzo fajne były te zakręty, które nam pokazaliście, zarówno to miejsce, gdzie Malina miał wypadek. Jeszcze raz wielkie dzięki. Jak będziecie kiedyś w okolicy, to serdecznie zapraszam. E, jeżeli chodzi o nocleg, no mam takie mieszane uczucia, powiem szczerze, bo <laughs> największym minusem to chyba było to, że e, no, zamek w drzwiach nie działał. No po prostu dziura od zamka była e, niżej, a zamek sam był wyżej, więc jedno drugie nie mogło e, współpracować jedno z drugim. No i w sumie przez ten czas mieliśmy cały czas otwarty pokój i każdy mógł wejść. E, o, tutaj bardzo często tankowaliśmy i jedliśmy hot dożki z Orlena.
E, wczoraj e, też mieliśmy e, kontrolę policji. Znaczy akurat nie nas, tylko Marcina kontrolowała. Tutaj widzę bardzo często wyrywkowo sprawdzają stan techniczny motocykli, bo e, za nami zatrzymali jeszcze chyba jednego, e, więc jakaś może akcja, no nie wiem, ale powiem wam szczerze, że ja uwielbiam jeździć po górach e, motocyklem e, i zobaczyliśmy wszystko to, co było w planie do zobaczenia, czyli e, jestem spełniony. E, duża, mała pętla, Solina i jeszcze w bonusie te dwa miejsca, o których e, wspominał Michał. A najfajniejsze było to też, że mogłem Cię poznać, bo e, jeżeli bym tu nie przyjechał, no to bym takiej możliwości nie miał. Zawsze lubię poznawać fajnych, miłych ludzi. No i chyba w sumie e, to tyle. My będziemy pruli dalej. Ogólnie z wyjazdu jestem bardzo zadowolony. Zobaczyłem to, co chciałem, podkreślam to drugi raz, więc plan jest, plan jest mm, spełniony. Motocykle sprawowałem się jak na razie dobrze. Jedyną akcję, którą miałem, to po tych pętlach, tam są trochę dziury i bardzo trzęsło, to spaliła mi się żarówka e, przednia. A jeszcze tutaj braciak mówi, żeby zatankować już, żeby na strzała polecieć. E, I żarówka się spaliła, dlatego że tam były takie straszne dziury i od wibracji. No to włączyłem na długie, żeby chociaż jechać. I te długie też się spaliły. Zresztą ta żarówka była bardzo stara. No i dobrze, mówię tak, a mówię, pojadę kawałeczek, to tam dojadę do stacji, to tej dalszej, bliżej naszego noclegu, to ją wymienię. Ale całe szczęście wymieniłem ją tutaj, bo niedawno, znaczy niedługo po tym była kontrola policji, pewnie by się przyczepili i mi dowód zabrali. Na pewno by tak było. Dobrze, moi drodzy, ja już się będę z wami żegnał. Eee, wczoraj zrobiliśmy ponad trzysta kilometrów, jedenaście godzin siedzieliśmy e, na maszynach, jeździliśmy motocyklem i powiem wam, że jakoś specjalnie się nie zmęczyłem i takie drogi, które robiliśmy wczoraj, bardzo mi się podobają. Szkoda, że w mojej okolicy takich nie ma, bo bym jeździł, jeździł, jeździł. Dobra, trzymajcie się, na razie. My mamy przed sobą jeszcze sześć godzin jazdy. Pozdro!
And I ain't trying to waste my time. You know?
Don't worry about the wasted time, let's waste some time together. Don't linger on the wasted time, don't waste your time no more.
Yeah. Uh,
Don't worry about the wasted time, let's waste some time together.
let's see what we got for 'em.